No dobra, dobra. To jak zbudować tą dobrą ekspozycję świąteczną, w której tak pięknie będzie można wyeksponować te herbatki? Jak to zrobić? Dzisiaj Wam o tym opowiem. Zapraszam na kolejny odcinek. Jak ugryźć ten temat dobrej ekspozycji świątecznej? To jest tak się zapatrzyłam tutaj na tego renifera, bo to jest bardzo dobry przykład działania marketingowego. Zaraz Wam o tym opowiem. Jak w ogóle zacząć budować taką dobrą ekspozycję świąteczną? Od czego zacząć, jak to ugryźć, jakich błędów nie popełnić? To, co jest najważniejsze, jeżeli chodzi o taką ekspozycję na Boże Narodzenie, to często ja słyszę takie sprzeczne informacje albo czasami kłótnie pomiędzy uczestnikami szkoleń z visual merchandisingu, od kiedy powinna być ekspozycja świąteczna zrobiona w sklepie. I teraz tak, niektórzy mówią, najpóźniej 15 listopada. Inni mówią, zwariowałeś, nie ma opcji, najwcześniej powinna być koło 1 grudnia zrobiona, no bo wtedy czuć ten klimat świąteczny. Niektórzy mówią, jak to 1 grudnia? Przecież święta są dopiero 24 grudnia, więc od 15 grudnia taka świąteczna ekspozycja towarów powinna się znaleźć w sklepie. Kiedy to zrobić? Ja powiem Wam o swojej perspektywie i o swoich doświadczeniach z tym związane. Biorąc pod uwagę to, że tego typu drobne produkty świąteczne z takim klimatem świątecznym sprzedają się już w okolicach mniej więcej 30 listopada, 20 któregoś tam listopada, dlatego że mamy Mikołajki, to uważam, że taka dobra ekspozycja świąteczna powinna się w sklepie znaleźć najpóźniej 20 listopada, żeby klienci mieli czas na zapoznanie się z Waszą ofertą Waszych produktów świątecznych i żeby mieli czas na to, żeby przyzwyczaić się do tego, że u Was można kupić te produkty świąteczne. Co się stanie, jeżeli zrobicie taką ekspozycję dopiero na przykład 1 grudnia? Może się okazać, że już inny przedsiębiorca był szybciej w temacie wyścigu do portfela klienta i ten klient już po prostu szybciej zrobił zakupy świąteczne w innym sklepie. W związku z tym najpóźniej w granicach 20 listopada produkty świąteczne, ekspozycja świąteczna powinna się pojawić na sklepie. Jest czasami pytanie, czy od razu wszystko eksponować, czy na przykład etapami. To już jest Wasza decyzja, w zależności od tego, ile danych produktów macie. Natomiast taka ekspozycja świąteczna powinna się pojawić zarówno na witrynie, czyli jeżeli prowadzimy sklep z kawami, herbatami, jakimiś kubkami świątecznymi. Na witrynie powinna się znaleźć cała fajna taka ekspozycja właśnie z tego typu produktów. Inspiracji jest mnóstwo na Pinterestie, mnóstwo takich inspiracji świątecznych oczywiście też jest w naszym kursie dotyczącym visual merchandisingu, kursie online ABC Visual Merchandisingu. Ale inspiracji jest też mnóstwo w internecie, tam sobie możecie obejrzeć sporo na ten temat. I teraz tak, warto jest, jeżeli sprzedajecie i macie sklep na przykład z kawami i herbatami, warto jest zaopatrzyć się wcześniej w takie słoiczki i zapakować po prostu herbatę, zakonfekcjonować herbatę właśnie w takie elementy świąteczne. Do tego warto zakupić jakieś ładne kartoniki czy jakieś woreczki celofanowe, w które włożymy od razu całe zestawy świąteczne. Wiążemy do tego piękną kokardkę i ustawiamy na witrynie z informacją: zestaw takiej herbaty plus taki kubeczek plus na przykład jakaś tam czekolada, to jest prezent w cenie takiej, w cenie takiej, w cenie takiej. I te produkty, całe zestawy świąteczne powinny być wyeksponowane na witrynie. To powinniście koniecznie ocykać zdjęciami i puścić takie fotki w media społecznościowe, plus oczywiście różnego rodzaju rolki, stories, etc., etc. Tak, żeby świat się dowiedział, że jeżeli chcesz kupić fajny prezent świąteczny, ale niezobowiązujący prezent świąteczny, taki, który nie będzie kłopotliwy dla użytkownika, jak na przykład jakieś perfumy czy jakieś konkretne kosmetyki, to u nas możesz kupić bardzo fajny i przyjemny zestaw takich herbat świątecznych, które będą na pewno umilały zimowe wieczory. I teraz tak, ustawiamy to na witrynie, robimy, tak jak powiedziałam wcześniej, całe zestawy prezentowe, puszczamy informacje w media społecznościowe, robimy także taką ekspozycję bezpośrednio w sklepie na sali sprzedaży. To jest bardzo ważne. Bezpośrednio w sklepie na sali sprzedaży, żeby klienci nie tylko mogli zobaczyć na witrynie tego typu produkty czy takiego typu zestawy, ale żeby mogli, wchodząc do sklepu, mogli wejść, dotknąć i zobaczyć, jak takie zestawy świąteczne wyglądają. Warto jest na witrynie oraz w sklepie ustawić też taką fajną informację w rameczce o tym, że przygotowujecie na przykład takie zestawy pod specjalne zamówienia, odnośnie tego, że to mogą być jakieś specjalne inne rodzaje herbat czy inne kubki, etc., etc. Chodzi o to, żeby pokazać klientowi, jakie masz możliwości do zrobienia zakupów świątecznych bezpośrednio w moim sklepie. Im więcej takich informacji pisanych pojawi się na sklepie, tym jest większa szansa na to, że klient, który będzie przechodził koło tej witryny, stwierdzi: ok, dobra, to ja właściwie tutaj zamówię sobie kilka tych zestawów świątecznych na przykład na jakieś tam prezenty firmowe. Natomiast jeżeli takiej informacji nie ma, To efekt jest taki, że my nie mamy gwarancji tego, jak to się będzie po prostu jak to się będzie sprzedawało. Ja mam tutaj w swojej okolicy, tutaj gdzie mieszkam, mam właśnie taki sklep, który sprzedaje kawę i herbatę i oni tego nigdy nie robią. I tak naprawdę widzę, jak dużą ilość klientów tracą właśnie przez to, że nie planują sobie żadnego rodzaju działań marketingowych, nie planują tego typu ekspozycji świątecznej, siedzą i czekają, aż ten klient przyjdzie. I po prostu widać, że w tym sklepie ten towar słabo rotuje. On obrasta tak lekko kurzem, czyli te wszystkie kubeczki, filiżaneczki przy tych herbatach obrastają kurzem i tego klienta nie ma dużo. A wystarczyłoby w sprytny sposób te herbaty zakonfekcjonować na święta Bożego Narodzenia właśnie w tego typu pojemniczki. Na wiosnę można popakować w różnego rodzaju pojemniczki właśnie z króliczkami, jajeczkami i tak dalej. I też zrobić fajne takie zestawy świątecznych, na przykład herbat, na jakieś tam prezenty wielkanocne. Takie same zestawy potem można zrobić na Dzień Kobiet, na walentynki, na Dzień Matki, na różne okazje, w różny sposób to popakować i dzięki temu mamy mnóstwo okazji na to, żeby zabodźcować klienta, żeby przyszedł i zrobił w naszym miejscu zakupy. Natomiast jeżeli nie przebudowujemy ekspozycji i nie robimy właśnie tego typu działań, tylko wstawiamy towar na sklep i czekamy, aż ktoś przyjdzie i zrobi zakupy, no to możemy sobie tak czekać bardzo, bardzo długo. Czasami właściciele sklepów czekają do momentu, aż nakleją karteczkę, zamykamy, likwidacja, było nam miło, ale już rezygnujemy z prowadzenia biznesu. Im większą wykażemy się taką kreatywnością w budowaniu ekspozycji, im wykażemy się większym takim zaangażowaniem, tym zwiększamy sobie szansę po prostu na sprzedaż, dobrą sprzedaż w naszym sklepie. To, co jest bardzo ważne jeszcze w ekspozycji okazjonalnej, to to, że na przykład jakieś takie mniejsze takie zestawy świąteczne mogą się też pojawić w strefie kasy. Bo jeżeli mamy klienta, który na stałe przychodzi do naszego na przykład sklepu z herbatami i regularnie kupuje jakieś herbaty, to on może nawet nie wpaść na pomysł z tego, że mógłby kupić jakiś zestaw świąteczny, tylko tak jakby z automatu wchodzi do sklepu, pyta o konkretne herbaty, są one odważane i nabijane na kasę. Natomiast kiedy przy kasie staną tego typu w mniejszych opakowaniach jakieś produkty świąteczne, to może się okazać, że ten klient powie, a właściwie dlaczego by z herbat nie zrobić w tym roku fajnych prezentów świątecznych. Zachęcam Was bardzo do tego, żeby robić różnego rodzaju ekspozycje okazjonalne w branży, w której po prostu pracujecie, żeby to zostało odpowiednio wcześniej zrobione, wyprodukowane i zamontowane w sklepie, żebyście w tym wyścigu do portfela klienta byli pierwsi. Jeżeli zrobicie ekspozycję produktów, takich prezentów świątecznych w okolicy 15 grudnia, na pewno sprzedacie o wiele mniej towaru, niż gdybyście sprzedali, to mówię z dużym przekonaniem, na pewno, na pewno, niż gdybyście taką ekspozycję zrobili od 20 listopada. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was inspirujący, że już bierzecie się do planowania swoich dobrych działań marketingowo-ekspozycyjnych i zaplanujecie sobie ekspozycję w odpowiednich miejscach w sklepie. Oczywiście, tak jak zwykle, zapraszam Was do subskrybowania. Tu jest gdzieś ten dzwoneczek, prośba, żebyście go nacisnęli. Jeżeli uważasz, że odcinek był fajny, inspirujący, to dzięki wielkie za łapkę, jeżeli zrobisz łapkę w górę. I jeżeli uważasz, że był inspirujący i znasz kogoś, kto prowadzi kwiaciarnię, księgarnię, papiernię, sklep odzieżowy, sklep kosmetyczny, jakikolwiek, i uważasz, że ta wiedza mogłaby pomóc temu przedsiębiorcy budować lepiej swoją ekspozycję i zarabiać lepsze pieniądze, to zachęcam Cię do tego, żebyś udostępnił tą wiedzę po prostu swojemu znajomemu, swojej znajomej. I oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście też zapisali się na newslettera. Co tydzień wysyłamy porcję fajnej, inspirującej wiedzy dotyczącej tego, jak zwiększać sprzedaż w Waszym punkcie sprzedaży, w Waszym punkcie obsługi klienta. Dzięki wielkie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.